Siema, witam was w kolejnym filmie. Trochę nie nagrywałem, ale to po prostu nie miałem weny, w ogóle też nie jeździłem, więc no, ale dzisiaj wpadłem na taki genialny pomysł. Znaczy, dał mi ziomal na Instagramie. Macie tutaj teraz w sumie, jeżeli mi się gdzieś uda to znaleźć, to macie tutaj gdzieś zdjęcie. Wrzuciłem na Instagrama pytanie, co nagrać, bo nie miałem pomysłu totalnie i dawaliście jakieś pomysły. No i jeden z tych pomysłów takich mega spoko, czekajcie, znajdę. Jeden z tych pomysłów właśnie takich spoko było koło fortuny. O kurde, jestem ja. Hello. <clears throat> Było koło fortuny. No i myślę, że dzisiaj zrobimy sobie właśnie takie koło fortuny, troszkę podjaśnię. Tylko mam mało procent, 37% i chwila. I tego nie mam, dobra. Tak na przykład widzicie, kręcę trik. Umbrella. No i robię umbrellę. No coś w tym stylu, tak? No i dobra. Będę nagrywać coś z kasku. I chyba lecimy. Dobra, jestem już na mojej super perspektywie. Tutaj, o, widzicie, mam pudełeczko z GoPro. Sobie zasiedziałem się trochę, więc może to różnie wyjść. Na początek, na rozgrzeweczkę sobie zrobimy. Troszkę się już rozjeździłem, więc nie powiem, że nie jeździłem jeszcze, ale troszkę sobie jeździłem, ale zacząłem siedzieć. Wezmę sobie plecak i przestawimy sobie tam na V2, ale już zakręcimy sobie za ten czas raz. Mam tutaj triki ziemniak, ale to na inny odcinek. Jakby zrobiłem trzy koła fortuny po to, żeby był na inny odcinek, żeby inni też mogli sobie porobić, ale to zobaczymy. A ja dzisiaj porobię triki, tutaj triki G, to na rozgrzewkę i potem triki Pro, jakby na bolesławiecki standard to jest Pro, więc wiecie, więc o to chodzi. Dobra, ziomale, ogólnie nie wiem jak to, czy to będzie widać. O, już mnie wykręci. Nie wiem, czy to będzie widać ogólnie, ale no jak coś, to nie wiem wam, no po prostu będę mówić, będę pokazywać tak do kamery, ale nie wiem jak to będzie, bo jest słońce. Gdyby nie było słońca, to by nie był tak przyciemniony ekran, jak, no. Ale dobra, kręcimy. Bar twist, filmówka moja. Nie wiem, czy to widać, bar twistik, powinno było widać. Ja zostawiam plecak. Telefon zadam pod plecak już i dobra, i lecimy. Na kwoterze, dobra. Dobra, bar twist. Pierwszy, zaczynamy na spokojnie.
Kickless. No to są te łatwe, nie wiem, czy widać. Macie kickless. Dobra. O, akurat vlog bez kicklessa, nie? Dobra. I tak jeszcze jest trzy triki z tej listy. Finger. Fingerka. Można sobie pyknąć. O kurde. Dobra. Kolejny. A nie pokazałem, że to finger był. Finger znowu, jeszcze raz.
To idziemy? Nie, już tam stronę.
Bar whip. Bar whip. Bar whip. Wiecie, co powiem, nie? Manual! Samolot leci. Nie wiem, czy to będzie widać. Dobra, zrobiłem w końcu. Kręcimy. Dobra, mamy. No i front scoot. Dobra, no to lecimy na quarter. Dobra, na jedną. Lecimy. Dobra. Zrobiłem. Wyglądało git. Więc skręcimy kołem. Fortuny. Nie. Nie, błagam, tylko nie Buttercup. Ja pitole. Już to mówiłem na vlogach, ale będzie magik. Zapraszam na długi seans oglądania. Mój front zajął mi tam, nie wiem, z 5 minut. Ale Buttercup może mi zająć, nie wiem, z kurwa 15. Więc zapraszam na seans.
O, z pierwszej. Dobra, to jednak nie będzie sensu. Dobra, witam w mojej kuchni. Kręcimy kołem fortuny. Jeszcze tak, no, jeszcze tak z 5 spinów chyba i kończymy. Dobra. Zobaczymy. Mamy 2,5 flat, dobra. Jest chill. Już myślałem, że będzie jakiś... Nie, dono jeszcze mogłem zrobić, ale... Bo tam było dono, nie? 2,5 flat, okej. Nie powinno to zająć długo. Ło, ło. O, mówiłem dono, to mam dono, dobra. Może coś popróbować, to oczywiście na V2. Powiem, że dono flipa. Nie robiłem, ale za flipa ciekawa historia. Znaczy, zależy do kogo, dla mnie bardzo ciekawa. Mam tak teraz że robię tego, robię dono i mówiłem to miejsce. Dobra, z pierwszej, kurde, jest. Dobra, kręcimy. Mamy Whip Umbrella. Mogę zrobić. Siema! Dobra. O kurde, machanki jakoś chyba dzisiaj siedzą. Dobra, spin. Kurde, focus. Endless Hill. Kurde, dobra, to spróbuję na V2. Na V2 jeszcze nie zrobiłem. Ale jeżeli ktoś oglądał vloga ostatnio, to wie, że tam wkleiłem, więc no. Jest! New Learn. Dobra. Tu jeszcze nigdy nie zrobiłem. Strasznie tutaj o tak nogą po prostu mocno, ale wylądowałem. Kick flip. Dobra, to... O, zrobię bonusowe. Zalosuję jeszcze, czy zrobię to na erze, czy... O, zalosuję, czy zrobię to na erze, czy na V2. To będzie moim zdaniem dobre rozwiązanie. Dobra. Dobra, załóżmy yes or no. Załóżmy, że yes to jest quarter, no to jest V2. Nie ukrywam, że chciałbym V2, bo mi się nie chce na quarterze.
O, dobra, to było to. What? Dobra, jest. Ale w commitment był. Serio się męczę z tym jakieś 7 minut tak bez przerwy. No więc no. Dobra, dzięki bardzo za oglądanie tego filmu. Tak będę z niższego kadru, bo wali słońce i nie będzie mnie widać. Dzięki za oglądanie. Jeżeli wam się podobało, zostawcie łapkę, suba, komentarz czy coś. O, no i dzięki za oglądanie. Siema.